Co by się stało, gdyby armia USA spróbowała dziś przejąć Kanadę? Reakcja Kanady mogłaby zmienić wszystko. I już tłumaczę dlaczego. Amerykańskie siły lądowe i czołgi wspierane przez bazy wzdłuż granicy rozpoczęłyby masową inwazję na południową Kanadę przez najdłuższą na świecie niebronioną granicę. Przewidując to, Kanada mogłaby zmobilizować swoje rezerwy wojskowe i siły powietrzne, ale z powodu ogromnej różnicy w liczebności wojsk oraz amerykańskiej przewagi w powietrzu, taki ruch prawdopodobnie niewiele by zmienił. Amerykańskie siły powietrzne zniszczyłyby bazy wojskowe i lotniska, torując drogę do kolejnych ataków na centra dowodzenia, szlaki zaopatrzeniowe i pozycje wojskowe. Jednak to tutaj sama strategia powietrzna nie wystarczałaby do pełnego przejęcia kontroli. USA stanęłaby przed ogromnym problemem. Kanada jest drugim największym krajem na świecie. Mogliby skupić się na przejęciu głównych miast, ale nawet wtedy istniałoby wiele zagrożeń. Przejęcie kontroli nad obszarami, gdzie mieszka większość Kanadyjczyków, mogłaby wymagać siły liczącej około 2 milionów żołnierzy.